W kościele katolickim jest wyznawany święty o imieniu Homobonus. Jest patronem krawców, tkaczy, szewców i przedsiębiorców. Niektóre lody waniliowe, truskawkowe czy malinowe dla podkreślenia aromatu i smaku mają dodawane castoreum. To sproszkowana wydzielina napletkowa bobra kanadyjskiego. Kiedy kichasz, serce zatrzymuje się na milisekundę. Kichając za mocno, można złamać żebro. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku obowiązuje rozporządzenie brytyjskich sił zbrojnych o tym, że każdy brytyjski czołg musi być wyposażony w zestaw do robienia herbaty. Ponad połowa ludzi na świecie nigdy nie wykonała połączenia telefonicznego. A tak przy okazji, jak lubicie ciekawostki, to polecam sprawdzenie kanału na YouTube Ciekawi Świata. Widnieje tam sporo interesujących odcinków. Właśnie wyszedł odcinek o siedmiu niesamowitych miejscach w Polsce, które musisz odwiedzić. Polecam kanał, link jest pod filmem. Kilka lat pod rząd Rada Miejska Ustki obradowała nad powiększeniem piersi syrenki z herbu miasta. Dyskutowano, czy nie ma zbyt obwisłych. Ostatecznie dokonano korekty biustu. Choć mogłoby się wydawać, że usteccy radni nie mają co robić podczas obrad, ale okazuje się, że sprawa ma drugie dno. Przeważnie rozprawiano na ten temat na kilka miesięcy przed wakacjami, w ramach celowych działań P R owych. Zapalniczkę wynaleziono w tysiąc osiemset szesnastym roku, czyli na całe dziesięć lat, zanim wymyślono pierwszą zapałkę. Amerykański rewolucjonista Abbie Hoffman przez dłuższy czas nie mógł znaleźć wydawcy do swojej książki. Pozycja uczy, jak żyć za darmo, głównie dzięki kradzieżom i kantowaniu. Sam tytuł pozycji brzmiał Ukradnij tę książkę. Ósmy wydawca się znalazł. Wydanie istnieje do dziś po angielsku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w Tenino w amerykańskim stanie Waszyngton pojawił się niedobór gotówki. W tym czasie tworzono drewniane banknoty. Tenis to dziedzina mocno popularna dzięki Idze Świątek. Ciekawe, czy wie, że pierwsze rakiety do tenisa były wykonywane z krowich i owczych jelit. Tłumaczy się nam, dlaczego wykrywacze dymu są takie ważne, a jak się okazuje, w wielu wykorzystywana jest substancja radioaktywna, americanium. Goryle sypiają po czternaście godzin dziennie, koty nawet po szesnaście. Skakanie z budynków w Nowym Jorku jest zakazane. Jeśli tak by się złożyło, że osoba usiłująca popełnić samobójstwo by przeżyła, najprawdopodobniej czeka ją za to kara śmierci. Stevens of Technology w Nowym Jorku przebadało, kiedy posiłek smakuje najlepiej. Okazuje się, że jedzenie smakuje lepiej, kiedy jemy je rękoma. Kobiety sypiają lepiej, jeśli śpią z psem, niż przy swoich partnerach. Mężczyźni z kolei sypiają lepiej, kiedy u ich boku jest partnerka.
Twórca skali Celsjusza, Anders Celsius, był dość ekstrawaganckim naukowcem. W swojej wymyślonej skali mrożenie następowało przy stu stopniach, a wrzenie przy zeru. Jako że nikt nie chciał go urazić, koledzy naukowcy poczekali, aż umrze, żeby odwrócić skalę. W Japonii sprzedaje się więcej pieluch dla dorosłych niż dla dzieci. Zgodnie z literą prawa niemieckiego poduszkę uznaje się za niebezpieczną broń, stąd dzieciom zabrania się urządzania bitew na poduszki. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku Charlie Chaplin zgłosił się do konkursu na sobowtóra samego siebie, czyli na Charlie'ego Chaplina. Po podliczeniu głosów zajął zaszczytne dwudzieste siódme miejsce. Na tej samej zasadzie w takim samym konkursie uczestniczyła Dolly Parton. U szczytu swojej kariery zgłosiła się do konkursu i przegrała z Drag Queen. W Szwajcarii nie wolno spuszczać wody w toalecie po godzinie dwudziestej drugiej. Niemal co czwarta wada kserokopiarki na świecie jest spowodowana przez siedzących na nich ludzi, kopiujących swoje tyłki. Biorąc ciepły prysznic, doświadczamy zwiększonego przepływu dopaminy. To sprawia, że jesteśmy bardziej kreatywni. Władze w Chinach prawnie zakazały przytulania drzew. Na północnym zachodzie Stanów Zjednoczonych, w stanie Idaho, osoby chodzące smutne po ulicy mogą zostać ukarane mandatem. Dokarmianie zwierząt w miejscach publicznych jest zakazane w Izraelu. Szczury rozmnażają się tak szybko, że po osiemnastu miesiącach dwa szczury mogą dać ponad milion potomków. Kupa wombatów ma kształt kostki, co najprawdopodobniej wiąże się z ich procesem trawienia i skurczami ciała. Niewidomy kameleon wciąż potrafi dostosować się do kolorów otoczenia. Sposób, w jaki zmienia kolory, wynika z jego wyspecjalizowanych komórek. Ślimaki mają cztery nosy, które potrafią wyczuwać kolejno dźwięki, chemikalia, światła, no i wiele innych. Rekiny i płaszczki są jedynymi znanymi człowiekowi zwierzętami potrafiącymi nie chorować na raka. Naukowcy są przekonani, że ma to związek z brakiem kości, czyli obecnością chrząstki. Morświn jest drugim po człowieku najbardziej inteligentnym zwierzęciem na świecie. Możesz określić płeć konia, zaglądając w jego zęby. Klacze mają trzydzieści sześć zębów, ogiery czterdzieści. Głodna ośmiornica potrafi zjeść własną mackę. Stanowi to do pewnego stopnia niekończące się źródło pożywienia, bo odcięta macka potrafi odrosnąć z dokładnie tą samą długością, neuronami i przyssawkami. Szczury i konie nie potrafią wymiotować. Wynika to stąd, że ich ciało jest tak zaprojektowane, że jedzenie nie potrafi się cofać. Język żyrafy ma pół metra długości, dzięki czemu zwierzę potrafi sobie wyczyścić uszy.
Słonie potrafią umrzeć z powodu złamanego serca, smutku i rozpaczy. Pamiętają traumatyczne wydarzenia, potrafią je przeżywać i nawet cierpieć na objawy stresu zespołu stresu pourazowego. W Związku Sowieckim Stalin kazał wyciąć kilka plasterków z mózgu Lenina i wysłać na badania do Berlina. Próba dowiedzenia się, w czym tkwił geniusz wodza rewolucji, spełzł na niczym. Szanse na zobaczenie trzech jeleni albinosów naraz jest znikome. To przypadek jeden na osiemdziesiąt miliardów. Jedna osoba w Boulder Junction w U S A zrobiła zdjęcie trzem jeleniom albinosom w lesie. Wenus jest jedyną planetą, która obraca się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Komiksy Kaczora Donalda zostały zakazane w Finlandii, ponieważ nie nosi spodni. Każdy człowiek spędził około pół godziny jako pojedyncza komórka. Rodzynki upuszczone w kieliszku świeżego szampana będą odbijać się w górę i w dół. Podobnie jak odciski palców, każdy język ludzki jest inny. Co do pobierania odcisków języka jakoś się nie przyjęło. Ketchup był sprzedawany w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku jako lek na biegunkę i niestrawność. Leonardo da Vinci potrafił pisać jedną ręką, a drugą rysować jednocześnie. Pierwsze okulary przeciwsłoneczne pochodzą z dwunastowiecznych Chin. Stosowano płaskie kryształy przydymionego kwarcu. Były używane między innymi przez sędziów przy sprawowaniu władzy, by ukryć emocje. Umieranie w brytyjskim parlamencie jest zakazane. Jest tak prawdopodobnie dlatego, że ten, kto umrze w parlamencie z automatu, państwo musi zorganizować pogrzeb. Nie ma jednak nigdzie takiego zapisu prawnego i nie wiadomo, skąd się zasada wzięła. Znakomita brytyjska komedia Żywot Briana był filmem zakazanym w Norwegii ze względu na żarty natury religijnej. W Szwecji z kolei reklamowano go jako film tak zabawny, że zakazano go w Norwegii. Żołądek wytwarza nową warstwę śluzu co dwa tygodnie. W przeciwnym razie sam by się strawił. Wybierając się do Newcastle w amerykańskim stanie Wyoming, należy pamiętać, aby nie uprawiać miłości w sklepowej chłodni z mięsem. Jest to prawnie zabronione. W amerykańskim stanie Michigan żona musi uzyskać zgodę męża, jeśli chce udać się do fryzjera. Dzieje się tak jedynie w ostatnią niedzielę czerwca z okazji miejscowego święta. Tego dnia również przykładowo nie można sprzedawać samochodów. Prawo amazońskiego plemienia Janomamów zabrania kobietom rodzenia dziewczynek. Pytanie się pojawia, czy plemię pochodzi z Chin, ale na to pytanie może sami odpowiecie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.